Siemanko, dzień dobry. To, co tu widzicie, to jest zeszły tydzień. Tak kończyliśmy piąteczek. Zimowy, słoneczny piąteczek. Tu było wejście do domu budowane. Idziemy teraz na drugą stronę, przewijamy stojaczek. I jesteśmy od rana, to jest poniedziałek. Tak. Tu nabijamy, nabijamy sznurki, linię od tej lewej szpilki. O, szybki przeskok. To była linia równoległa do budynku, odległość równoległa. Sznurki są wypuszczone też od tych końcówek, takich wypustków yy, przy ganku z lewej, z prawej strony. Takie małe obrzeża. Od tego jest kąt prosty. I ten rów, który tu widzicie, to, to właśnie jest w kącie prostym, w stronę, w stronę ogrodzenia. Wykopane na trzydzieści. Zlane wodą, będzie pod, zasypane podsypką. Z tamtej strony zaczynamy. Tak widać, tam majster wstawia od narożnika. Od narożnika całego, bo tu będzie z lewej strony, tam gdzie kupka piasku jest, jest podjazd, wjazd, czyli tu będzie możliwe nawet całkiem, że będzie podjeżdżał w stronę tutaj wejścia samochodem nieraz. Także na narożnikach wstawiamy jak największe, a najlepiej całe docinki gdzieś tam po drodze, albo drugie z kolei wkładamy, żeby po prostu narożnik był mocniejszy. Wykopano na trzydzieści, nasypane podsypki piaskowo-cementowej. Obrzeże ma dwadzieścia centymetrów. Nasypujemy pod obrzeże, przygotowujemy tak około siedemnastu centymetrów, takie powiedzmy lekko ubite, sztywnawe, żeby po prostu było co wklepnąć. Obrzeża wklepujemy, nie wstawiamy, dotkniemy podsypki, puchniemy młotkiem, gotowe. Trzeba ładnie wklepać je, tak osadzić z jajcem i tak zlać, yy, powiedzmy przed zasypaniem, zasypując podsypką, też to później zlewamy, czyścimy. Tu sobie przygotowujemy całą powierzchnię, bo tu musimy właśnie obrzeża zrobić i przygotować całą powierzchnię, żeby jutro móc coś tutaj kłaść. Jutro pewnie zajmiemy się tu gankiem po prawej stronie i tą wnęką całą, żeby te wszystkie malutkie, te pierdołki, wszystkie takie powykańczać, żeby w dany dzień tam się nie męczyć. Tam majster zrywa, bo tu było kruszywo rozsypane wszędzie, na całym podwórku, na, na całym froncie. Musi zerwać to kruszywo w, w, a w jakim celu? Żeby znaleźć pod spodem trawę. Bo to było po prostu pole, wiadomo, że to coś tam leżało, nie leżało i było zasypane, bo taka była potrzeba. Nikt to nie korytował wcześniej. I to majster to zerwał, znalazł jakieś tam trawy, kępy, wszystko powyrywał, zasypane to z powrotem, zagęszczone. I tutaj mamy następny dzień. I to jest właśnie to, co mówiłem, że będziemy robić tutaj w te, te wnęki wszystkie, żeby ten ganek wykończyć. Bo jakbyśmy to w jeden dzień mieli robić, mieli robić, wiecie, z tamtym całym placem, to chwilę by zeszło. A tak zawsze się coś robi takiego mniejszego, co można zrobić spokojnie, z zasobem ludzi, bo nie zawsze jest ten sam skład. I po prostu coś później można dorobić, tak? Coś, co później trzeba będzie zrobić, nie wiem, wykorytować, linię wykopać, co, cokolwiek. I zawsze można, jest chwilę, chwilka czasu na koniec, zawsze można dołożyć.
Yy, znaleźć te sobie jakieś zajęcie powiedzmy i dzień wykorzystać. To nie jest tak, że zrobimy ten kawałeczek i się idzie do domu. Zawsze jak jest tyle do bramy jeszcze do zrobienia, to zawsze jest coś do zrobienia. Od sznurek od obrzeża do obrzeża, z prawej do lewej, z lewej do prawej. Akurat tutaj rurka ma chyba prawie trzy metry, więc ta cała wnęka, ten cały ganek będzie miał trzy metrowy. Tam pod stopniem, pod stopniem też był sznurek. Wstawiamy jedną, jedną wysokość i nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej, wstawiamy rurki do tych wysokości, które mamy. Akurat my wstawiamy na pięć i pół centymetra. Zagęszczamy, grabimy, grabimy, praktycznie rysujemy, tylko po to, żeby właśnie tak ściągając taka ładna powierzchnia wyszła, bo jak nie zagrabimy, to będzie nam to się ślizgało. I lecimy od tamtej strony, od tamtej czy od tej, nieważne, tam po prostu kostka leży. Dlatego w międzyczasie było nasypane na ganek trochę, po prostu żeby później nie wiosłować za daleko. Tutaj przez chodnik z narożnika nie sypać podsypki. Jest taka pogoda, taka lepka powiedzmy, wilgotna i jak tą podsypkę rozsypiecie z cementem i będzie chodzić po tym, to jest katastrofa budowlana. To wtedy trzeba za-, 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 zakrywać wszystko, zasypywać, yy, no plandekami zakrywać, bo się burdel taki robi, że później nie idzie go ogarnąć. To jest moment wejście ułożone. Nawet wyszło tak chcieliśmy, tam dwadzieścia centymetrów wychodzi za obrzeże, to na wprost, bo tak miało być. Tam majster szparuchy, szparuchy wszystkie, które znalazł, piaskiem z wodą, ładnie uszczelnił, bo robimy tak, robimy, że jedziemy jakby stopnie wszystkie i kładzie się od dołu. Nie kładzie się stopni z góry praktycznie, bo chyba że mamy pewność, że to po prostu jest na takim betonie stawione i to już chwilę stoi, że po prostu nic się nie stanie, nie jesteśmy w stanie tego wypchnąć, ale żeby dmuchając na zimne zawsze robi się od dołu. Wtedy dolny stopień za, za, zapiera górny i tak, do góry, i tak po kolei do góry. To jest tylko jeden stopień ganek, ale i tak się składa, składa się dół, gdyż y, to Livio, Livio ma dwadzieścia osiem centymetrów, a tutaj trzynaście, chyba czternaście centymetrów prawie ma stopień. Więc y, połowa, połowa wysokości by była w ogóle nie przykryta, nie zaoporowana, bo tam wiadomo, że podsypka była jeszcze niżej niż teraz ta kostka, żeby właśnie tego nie, nie wypchnąć, jak zagęszczał majster tą zagęszczarkę u góry, tą podsypkę, żeby nie wypchnąć tego, to się właśnie robi pierw w dół i się wchodzi na górę. O, paczuchy. Zobaczcie, na środku leży wycieraczka. Wycieraczka to jest z kompozytu taka żywiczna. I ruszt stalowy. Kratka dosyć taka fajna, powiedzmy nie agresywna, ale fajnie zdzierająca. Ona jest dostępna w Castoramie i w Leroy chyba. I ona akurat u nas w naszym przypadku jest fajnie, bo pasuje na dużą kostkę. Wybieramy sobie w, tam w ciągu, w, podje-, w podejściu tam w ganku, która to ma być. Po prostu nie wkładamy dłużej, zobaczcie. Wybrana jest, u, u, u tego, ułożona jest, wstawiona jest kratka, to koryto całe.
Też je wkładamy na podsypce, dopasowujemy młoteczkiem. <clears throat> O, tu jedna pękła. I mamy na równi wtedy kratkę zagęszczone ładnie. Teraz y, czochrając, y, zamulając czyścimy i czyszcząc zamulamy dwa w jednym. Robimy błocko tak, żeby wszędzie powchodziło, takie gęste. Znaczy gęste na tyle, żeby po prostu powchodziło. I spłukujemy. Mamy czyściutkie. Dlaczego kratka nie była na środku? Bo nie ma znaczenia, znaczy nie ma znaczenia. To jest według Was, wasza, wasza wizja. Chcecie na środku, na pokaz, to miejcie na środku. A chcecie funkcjonalnie, to zrobicie lekko, lekko w tą stronę, gdzie macie klamkę po prostu. Jak się drzwi otwiera, to drzwi nigdy na oścież na dziewięćdziesiąt stopni się nie otwiera. Tylko tyle, ile człowiek się zmieści, tak? Drzwi są uchylone i wchodzisz. Żeby było poko-, żeby było wygodniej do buta, to kratka zawsze jest lekko, zawsze. Przeważnie tak robimy, że zawsze przeważnie jest przesunięta w lewo. Że wycierając but, uchylasz drzwi i wchodzisz. A tak, jak masz kratkę małą na środku, musisz otworzyć drzwi szerzej, albo wytrzeć buty, zejść z kratki, bo cię zepną drzwi i wejść dookoła. A żeby nie wchodzić na kostkę już z kratki, większość, większość inwestorów tak się decyduje, bo to, bo to powiedzmy, że ułatwia życie. To zobaczcie, tu jeszcze majster nie ściąga tego na gotowo, to jest takie, wiecie, jak nie ogarniacie z lewej do prawej wysokości, od rurki do rurki, bo tu już są dwie rurki wstawione, jak nie ogarniacie tej wysokości, to wtedy sobie pomagacie łatą, mniej więcej sobie ściągacie, tak żeby po prostu to widzieć. I wtedy dodeptujecie, gdzie trzeba, gdzie jest miękko, dosypujecie, tak żeby zagęszczarka miała co zagęścić. Bo my tak robimy, że nasypujemy jakieś dwa centymetry, około dwóch centymetrów wyżej niż rurki. I dlatego jest tak, że takie poletka nam wychodzą. Jedno, drugie, trzecie, teraz majster tam zagęszcza czwarte. Dlatego nam takie poletka wychodzą, bo by można było nasypać podsypki i zagęścić całość. Ale na takiej dużej płaszczyźnie, na takiej dużej płaszczyźnie wychodzą bardzo duże nierówności. I co później wynika z tego, że jest zagęszczony wyżej, niżej, wyżej, niżej i wiecie, i to tak. I to później ściągając macie w jednym miejscu za twardo, bo jest za grubo, a w innym miejscu trzeba dosypywać, bo jest po prostu są braki. I to przy małej kostce, przy dużej kostce tego tak nie, nie odczucie, nie odczujecie, ale przy małej kostce zaraz będzie widać, gdzie było, nie było dogęszczone, gdzie była dziura, gdzie było dosypywane albo dobijane ręką. Albo w ogóle bez sensu jest tak na moje dwa razy zagęszczać, nie? Że raz zagęszczaliście, ściągacie, zabrakło, dosypujecie, jeszcze raz zagęszczacie. Nasypujesz wyżej niż potrzebujesz, te dwa centymetry, zagęszczasz i albo później ustawiasz rurki, albo wcześniej. My właśnie wcześniej ustawiamy rurki tylko dlatego, że po prostu, tak jak mówiłem, nie, nie sposób jest dla niektórych to ogarnąć wysokość, bo można sam sznurek rozwinąć i do sznurka sobie majster poradzi. Na oko sypie pięć centymetrów do sznurka i robi do sznurka.
Albo nawet na cztery centymetry, żeby było bezpieczniej. I wtedy to się zagęszcza i wtedy możemy ustawić rurki na całym plancie, plancie zagęszczonym. To wstawianie rurek też na zagęszczonym to też ma swoje wady, bo jeżeli ktoś ty po prostu nie ogarnia umysłem tego, to będzie nawalał młotem, będzie nawalał młotem, bo będzie twardo, tak? A musi sobie przygotować tą powierzchnię, jak, jak wszystko. Musi być przygotowana pod rurkę miejsce, wydrapane odpo-, odpowiednio rowek, też nie za duży, bo to jest bez sensu zagęszczać cały plant, a później ryć piętą dosłownie rów pod rurkę. To no to po co było zagęszczone? Psucie, psucie własnej roboty. Zaczynamy od tej strony, bo, bo tu jest wejście, tam nie wiadomo co wyjdzie, tam jest bardzo daleko, także liczymy się z tym, że tam będzie jakaś docinka czy coś. To majster układają. Tutaj z lewej strony majster tam powiedzmy, że przygotowuje. Tam będzie teraz ryje w bramie przelotkę. Tak musicie sobie oczy rozjechać, lewo, prawo, zobaczyć. Rura P C V K, przelotka, arot do jakiegoś kabla czy coś w bramie, bo tu będą klomby, później to zobaczycie. Będzie trochę tych klombów. W sumie będą dwa na wejściu, tutaj jeden tam pod domem. I to co mówiłem, żeby nie kłaść tego na raz z tym gankiem, bo to by trochę czasu zajęło. Samo kładzenie to tam nigdy nie zajmuje dużo czasu, nieważne jaka kostka. Cztery osoby sporo, bardzo dużo położycie. Tylko to przygotowanie, ten plant, ściąganie, to wszystko to jest takie trochę mozolne. Widzieliście, majstry trzymali rant. Po co trzymali? Żeby nie rozbierać tego rantu. Tam były pytania, już wiele razy to mówiłem, że pytacie się, ile rozbieramy tych rzędów, co się dzieje z tym ostatnim rantem. Nic się nie dzieje, on zostaje. Tu akurat jest duża kostka i przy tej dużej kostce to nie ma problemu, jest bardzo łatwo to ogarnąć. Przy mniejszej trudniej to zrobić, ale też idzie to ładnie przytrzymać łatą, żeby się nie rozjechało. Tu majster z brzegu poprawiali, bo tutaj jak majster ściągał tą łatą od Mimala nastawną, którą widzieliście na Instagramie i tam na poprzednim filmie, była źle ustawiona po prostu, jest za nisko. dwa trzy milimetry, a to już jest różnica, po prostu kostka zeszła prawie do zera, a powinna te trzy milimetry wystawać. I była poprawka. I szybkie przygotowanie na następny dzień. Złożenie palet i... Czemu te folie kładą? Bo one stoją na ziemi. I pobrudzą kostkę. A to jest następny dzień, zaczęliśmy we mgle. No leć majster, leć, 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 leć. To jest następny dzionek. Nie, sorry. To jest koniec tamtego dnia. No, tak skończyliśmy. Tak to wygląda. I teraz lecimy kolejny etap, czyli musimy zamknąć. To jest ta druga strona, tu ci mówiłem, że nie wiem co wyjdzie, gdzie tam wyjdzie docinka czy coś. To było na wprost, cały czas lecimy jakby tak samo stoimy, tylko że kamera jest dalej postawiona.
W prawo jest, dosłownie po prawej stronie tu narożnik jest budynku. Tu stoimy w tym dużym klombie. Możecie nie, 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 nie ogarnąć, ale za chwilę, za chwilę wam to się wszystko stanie jasne. Wykopujemy tak samo na trzydzieści, na trzydzieści centymetrów. Podsypki piaskowo-cementowe nasypujemy powiedzmy te dziesięć, bo obrzeże ma dwadzieścia, ale robimy na, na siedemnaście, czyli nasypujemy podsypki tak trzynaście, takie twardawe, lekko ubite butem. Jak się wam wykopie więcej, to, to nic się nie stanie, może być więcej, to nie robi, to chodzi tylko po prostu o to, żeby zachować jakąś spójność, żeby to miało ręce i nogi, że tyle i tyle zawsze robicie i wiecie, że zawsze ten, ten krawężnik czy to obrzeże stoi na takiej samej podsypce, takiej samej grubości, a nie, że komuś się wysypie, wykopie się na dwadzieścia dwa centymetry, a innemu na trzydzieści trzy. I w jednym miejscu będzie jedenaście dwanaście centymetrów podsypki pod obrzeżem, czy tam betonu, a w innym miejscu, bo majstrowi się nie chciało, jest tylko dwa centymetry. Bo często gęsto tak było. Wstawiając obrzeże, wklepujesz obrzeże, nie chce zejść, nie chce zejść, co się dzieje? Wyciągasz obrzeże, drapiesz palcem, a tam co? Normalnie ziemia. Centymetr pod obrzeżem. Bo komuś się nie wykopało. I to jest ta cała linia, którą teraz wstawialiśmy. Tam majster w kącie zagęszczał yy, o właśnie to. To jest na śmietnik. Zagajnik taki mały. I tutaj co? Tutaj będziemy, no, obrzeża. Tam jakieś wykopaliska, bo po prostu nie szło szpilki wbić. Się okazało, że kamień wielkości głowy, albo nawet kilku głów. Musiał przekopać i szpilkę wbić dalej. W tego wstawiamy, będziemy wstawiać tutaj obrzeża. Tu jest tutaj tylko w prawą stronę będzie kąt prosty i tu w lewo. To, co właśnie tam badali tym kątem. To nie musi być super idealne, bo to są bardzo małe odległości, to wystarczy, że to się na takim kątowniku będzie zgadzało i to już wystarczy. Jeśli nawet coś ucieknie, nie wiem, pół milimetra, nawet centymetr, no to, to, to jesteście, nie jesteście w stanie tego zauważyć. Tu po lewej stronie majster odrysowywał jeszcze poziom, poziom, poziom tego krawężnika, obrzeża na tej studzience, bo ta studzienka będzie do skrócenia. Ona wystaje jakieś tam czterdzieści centymetrów, trzydzieści za, za wysoko. Tu już wykopane. Wykopane, nasypane podsypki i to majster się wziął, mówi, że on to wstawi. Dobra, wstawiaj. Nie ma problemu. Wstawia, wstawia, wstawia. Mierzy poziomnicą. Powiedziałem mu, że poziomnicą nie ma sensu tam mierzyć, bo przecież masz sznurek, to po co ci poziomnica? Poziomnicą możesz sobie pion sprawdzić, ale poziom po co, jak nie wiesz, czy tam jest poziom, no po to masz sznurek. Sznurek był ustawiony i, i tu widać, że już inny majster wstawia. Tamten majster sobie poszedł. Wstawione, zlane, obsypane i za chwilę będzie znowu lane, czyszczone. Te wszystkie dołki będą zasypane ziemią. Po prostu jak macie ziemią, to zasypujcie ziemią. Opór też jest taki ważny właśnie poza tym podsypką czy betonem. Na drugi dzień wtedy śmiało możecie działać. A nawet jeżeli macie taką pogodę, bo tu jakiś tam śnieg popadał, to na to nie patrzcie, bo to jest takie, jest na plusie.
Ale nie wiadomo, co będzie w nocy, jak będzie minus dwa, minus trzy. Wątpię, żeby było minus trzy, bo nawet nic, nic nie zapowiadali, po prostu jakieś tam delikatne minusiki się pojawiają. Ale jeżeli jest ziemia, to się obsypuje, niech sobie leży. I tu majster, który poległ z obrzeżem, sobie, sobie wytnie chociaż studzienkę. Będzie coś na koncie w C V, będzie co wpisać. Studzienka, tak mówiłem, to tam trzydzieści parę centymetrów, nikt tego nie mierzy, oczywiście tak na oko strzelam, patrzę, do, do obniżenia. Klepiemy od środka, żeby po prostu nam nic nie wpadło do środka, bo już widziałem takie akcje, a pukłem tu i pół kręgu wleciało do środka, a to nie widać, nie? No. Później szambonurek przy, przyjeżdża, chce wyciągnąć, a tam pompa stoi dęba. Kawałek betonu się wciągnął. Obrzeża wstawione i teraz mierzymy, gdzie tu będzie klomb, bo tu będzie klomb, po prawej stronie właśnie, gdzie to będzie studzienka, tu gdzie ta paleta stoi, tu będzie klomb zieleni. I ta szpilka po lewej stronie to jest właśnie jakby początek tego klombu. Tu będziemy, o, tą kreskę butem majster narysował, gdzie, gdzie się klomb będzie kończył. Tu będziemy jeszcze wstawiać obrzeża od lewej szpilki do prawej, tam do studzienki. A no dlatego właśnie, żeby, bo tej zamknięciu tu po lewej stronie, ta kreska butem, gdzie to majster wcześniej narysował, nie wstawiamy, bo ją wstawimy to obrzeża dopiero jak będzie kostka tu blisko. Jak ułożymy ten plac. Bo jak sobie teraz wstawimy, zamkniemy sobie linię, linię, linię wzdłuż równolegle do tego placu, co należy, to ja wam gwarantuję, że nie traficie. To jest niemożliwe. Mówią ci, co o, że trzeba sobie umieć wymierzyć, trzeba sobie, trzeba to umieć zrobić, coś tam, coś tam. A później przychodzi co do czego, to jest rozsuwanie albo ścinanie kostek, no bo tak wyszło. A przed chwilą tacy mądrzy, że idealnie się zmieści. W ogóle nie ma sensu kombinować, w ogóle nawet podejmować próby, bo to się udaje jedna na milion. Ile razy było mierzony multicomplex dosłownie złożonego placu. Tak samo jest obrzeże wstawione i albo brakuje centymetra, albo jest za dużo, za dużo, albo jakieś rozsuwanie, kombinacje. Tam, tam, o, tam z tyłu, z tyłu, z tyłu też tam majstrowie wstawiali obrzeże przy chodniku. To jest następny dzień. Musimy pozabierać te meble, bo ponastawiali tego ciul. Tu ten sznurek ze skosa, który teraz był powieszony, widać tam na środku. To jest właśnie łamanie, jakby przełamanie tutaj tego całego podwórka, bo ta lewa linia obrzeży, tutaj blisko nas, pierwsza, jest w poziomie, a plac leci do bramy ze spadem. Bo tu będzie, tu gdzie jest poziom, będzie, będzie wjazd do podwiaty, do garażu, coś takiego. I żeby wiata nie stała, czy tam garaż, wiata to jeszcze, jeszcze pół biedy, ale jak będzie garaż, to żeby nie stał pochylony w lewą stronę, tak?
Bo spad leci cały podwórka w prawą stronę. Czyli jak staniemy od czoła, to będziemy mieli spad w lewo, żeby ten garaż nie stał krzywo, jest w poziomie i dlatego tamten sznurek zeskośny to jest ta cała łączenia linia przełamania. Żeby tego nie robić na krótkim odcinku, bo to wyjdzie kilka dobrych centymetrów tu po prawej, bo to jest najwyższy punkt, najwyższa różnica. Żeby właśnie nie robić tego widocznego takiego przełamania, kanta, takiego wiecie, najazdu, najazdu do, do garażu. Jest to rozciągnięte po całym placu, żeby nie było tego widać i powiem Wam, później zobaczycie, chyba jeszcze nie wiem czy teraz, ale mało to widać. Stawiamy na razie na trzy metry. Sznurek był przez cały, cały podjazd wzdłuż rozciągnięty. Yy, trzy metry. Dlaczego na trzy metry? Bo trzy metrowe są rurki. Mamy akurat trzy metrowe rurki. Można to od razu zrobić na dwa razy, ale my to przygotujemy, ściągniemy, ubijemy, wszystko ładnie ściągniemy. Dosypiemy ten pasek, tak jak poprzednio robiliśmy. Zagęścimy, przesuniemy tylko rurki i, i będzie grało. Przy, przy kostce starej, tak mamy ustawioną my dzień wcześniej kostkę położoną, robimy takie na pięć osiem, kostka ma sześć, bo kostka jest bezfazowa, takie pięć osiem, pięć siedem, to musicie wziąć najlepiej kawałek kostki i przymierzyć, jak wstawiacie rurki przy kostce, sobie dopasowujecie. Nie może być też za wysoko, bo jak będzie, przypuśćmy, na sześć zrobione, na pięć zrobione, czyli będzie centymetr kostka wystawa, bo przecież zagęszczarka dobije. Po pierwsze multicomplex jest taki duży, że nie dobije, a po drugie zabieracie sobie spad. Bo skoro zrobicie centymetr wyżej, tak, na łączeniu kostek, to sklepując pierwszy czy tam pierwsze dwa rzędy, i tak macie pod górkę, macie rant, macie bułę zrobioną, bo przecież centymetra nie sklepiecie na dwóch rzędach. Byście musieli chyba z trzy metry całą kostkę w głąb sklepać, a zagęszczarką tego nie zrobicie, bo przecież nie wiesz, czy ci centymetr cały plac równo dobije. To jest niemożliwe. Niech się tylko podsypki różni z dwa centymetry i na twardość będzie. To już dużo zmienia. Dlatego robimy na pięć, pięć osiem, pięć siedem. Mówię tak, kostkę bierzemy do ręki i ona musi po prostu z dwa milimetry wystawać. Musi być twardo równo na początku, żeby ona twardo równo leżała i można było twardo równo ją wyklepać, twardo równo wszystko zrobić. Jak robimy równo, to wszędzie mamy równo i, i gra. I to są te trzy metry, o których mówiłem. Widzicie, tu już pasek jest dosypany po prawej stronie. Teraz ładnie to zagęścimy najpierw, całość. Tak byśmy mogli zrobić całość, lewą stronę, ale tak mówiłem. Tego, te, tych, tych wysokości nie ogarniają. Po prostu tego nie widać. I zanim, wiecie, zrobicie jeden, nasypie, drugi poprawi, trzeci będzie ściągał.
To trochę potrwa, także żeby uniknąć niepotrzebnych komplikacji, nerwów i jakichś tam nieporozumień, robimy tak, że najpierw wstawiamy rurki, zagęszczamy, grabimy, ściągamy i tak mamy. Pierwszy rząd trzeba do-, dopilnować, to jest właśnie ten pierwszy. I tak majster robi taką przepyłkę delikatnie z ręki, taką jakby cię, jakby się siali. I wtedy ma pewność, że tym młotkiem może klepnąć, ładnie ją dobić. I takie chodzenie, poddawanie kostki cały czas w tym pierwszym rzędzie nie przeszkadza, nie, nie wciśnie tej kostki. W małych kostkach jest to bardzo często gęsto, bo to jest, to jest możliwe, że może coś nie wyjść w małych kostkach. Dlatego w małych kostkach tak samo trzeba uważać ten pierwszy rząd, te pierwsze nawet dwa, trzy rzędy, żeby one nie były na miękko, żeby szło normalnie po tym chodzić. Tu z lewej strony chodnik wyskakuje, zza domu aż tutaj do śmietnika będzie szedł. Nie wiem jak to wyszło, ale wyszło, wyszło, wyszło bez docinki. Jeżeli ma, ma wyjść dalej bez docinki, a tam dalej, a w drugi, z drugiej strony, stronę, stronę furtki będzie docinka, bo tam jest skos, to lecimy te trzy cztery ostatnie rzędy od chodnika, idealnie bez docinki. Tu na wprost widzimy, o tu gdzie zaczyna kopać majster, będą to obrzeża, o których mówiłem. Żeby się nie rypnąć, żeby one były idealnie w tej linii, jak się, jak się kostka kończy. Mamy dwadzieścia centymetrów nam brakuje. Akurat kostka ma dwadzieścia centymetrów na dokładkę, o już tu są wstawione nawet. Idealnie pasuje, wkładamy i żadnych docinek, nic. Wszystko tak jak pasuje, tak jak wychodzi z kostki, tak jest z kostki. Często, gęsto można tak zrobić właśnie, jak macie duże jakieś płyty, coś, układacie całe podwórko, co trzeba docinacie normalnie z kostki leżącej i dopiero dostawiacie wyżej. Wtedy unikacie dużych kostek, płyt, noszenia po jednej, bo jest kost, tak? Trzeba narysować, trzeba ją odłożyć, trzeba ją uciąć i trzeba ją przynieść, o kurczę, coś nie pasuje, nie? A dobra, wbiję młotem, wepchnij kombinację. I obok następna znowu inaczej pasuje. I tak w kółko, i tak w kółko. Dwie duże pękły. Nie wiem, czy dlatego, że jest twardziej, bo jest tam twardziej, faktycznie tam jest, nie ma pięć centymetrów podsypki chyba. Pod spodem jest gruzobeton i może być dlatego. Rzadko, rzadko, ale pękają. Tam gdzieś jedna mała pękła nam dzień wcześniej teraz. I myjemy to po prostu tak, y, tylko miejsca te takie brudniejsze, bo w dzień tu już czuliśmy mrozik. Mrozik czuliśmy i po prostu nie chcieliśmy tego lać wodą, żeby to po prostu nie zamarzło. I ten tydzień tak skończyliśmy. Tu możemy sobie oblecieć, zobaczyć. Tu widzicie skos po prawej stronie. To już jest prawa strona chodnika. Nie mieliśmy tego stawiać, bo tu będą dwie strony lewa, prawa cięte. Trochę nam to skomplikuje. Kolejny przeskok, wjazd przy bobie. Tu widzicie po prawej stronie tu już jest skos, tu już jest ucięte. I tu gdzie bobek stoi, gdzieś będzie lewa strona wjazdu. Klomp, tu już widzicie zarys, obrzeża stoją.
Także jakby tylko mamy łączniki wjazdu do zrobienia, a, a, a plac już cały leży, to cóż będzie. Trochę taka siwa ta kostka, taka tak dziwnie wydaje, ale ona jest zmarznięta, bo tu gdzie było chodzone, było po prostu tam wyczyszczone, było lane. I tak to wygląda. No jeszcze w przyszłym tygodniu nam zostanie coś tam pogrzebać, pokończyć ten przód, front, tam jeszcze będą odwodnienia liniowe. No. I ten tydzień tak skończyliśmy. Od tego się zaczęło. W tym tygodniu ganek leży, wchodzić można. Łata od Mimala. Okrąg, w którym działamy. Fajnie, że byliście, dzięki za dotrwanie do tego momentu. Tak jak wspomniałem, będziemy to kończyć w przyszłym tygodniu. Chyba, jak pogoda pozwoli. Na razie.